Witam, witam Was serdecznie. Ja dzisiaj właśnie z takich oto warunków do Was przychodzę, Wam się nagrywam. Wybaczcie moje leżakowanie, ale naprawdę warunki są wyśmienite. Jest naprawdę super. Więc tak troszkę humorystycznie chciałem właśnie dzisiaj Wam opowiedzieć o kolejnym produkcie, o witaminie C. Jak zauważyliście, jestem tutaj na żółto ubrany, mam przed sobą butelkę witaminy C i przejdźmy tutaj do konkretów już, więc tak jak w poprzednich skorzystam tutaj z lekkiej mojej podpowiedzi, z małej ściągi i lecimy. Vita C jest to rozwiązanie dla wszystkich, którzy poszukują niezawodnego sposobu na poprawę samopoczucia oraz uzupełnienie niedoborów witamin i minerałów, czyli po prostu na korzystanie z życia z pełną energią. Witamina C to jedna z w pełni naturalna witamina, ta właśnie w płynie, która dzięki swojej wyjątkowej formule pozwala na zaspokojenie 100% zapotrzebowania na tę właśnie witaminę. Tym samym pozwala na utrzymanie optymalnego stanu organizmu i wyraźne wzmocnienie układu immunologicznego. Witamina C to źródło zdrowia, energii i dobrego samopoczucia. Jednak wyłącznie pod warunkiem, że nie jest to witamina w żaden sposób zmodyfikowana. Ta właśnie taka nie jest, dzięki czemu utrzymuje swoją naturalną postać. Co ona zawiera? Zawiera acerolę. Acerola to jeden z najbogatszych źródeł witaminy C. Jeden jej owoc zawiera tyle naturalnej witaminy C, co kilogram cytryn. Dalej dzika róża. Zawiera 30-40 razy więcej witaminy C niż słynące z tego cytrusy. Owoce dzikiej róży to niezastąpione źródło łatwo przyswajalnych witamin, kwasów organicznych, soli mineralnych i przeciwutleniaczy, dzięki czemu wykazuje działanie wzmacniające nasz cały organizm. Kolejnym takim składnikiem bardzo ważnym to jagody kamu kamu. To prawdziwa skarbnica naturalnych witamin. Zawierają one minimum 2,5 tysiąca miligramów naturalnej witaminy C w 100 gramach, co stanowi niemal 2% ich własnej masy. Usprawnia funkcję układu immunologicznego, wspomaga organizm i może skracać czas trwania infekcji. Wspomaga poprawę samopoczucia i dostarcza energii. Działa jako silny przeciwutleniacz, chroni przed wolnymi rodnikami. I też warto tutaj wspomnieć, bo jest to kolejny butelka szklana. Jest to szkło farmaceutyczne, szkło ciemne, szkło bezołowiowe. I jest tutaj, że tak powiem, głównym walorem tego jest to, że ona te szkło chroni przed światłem i przed wilgocią. Także moi drodzy, dzięki za oglądanie. Z mojej strony dzisiaj to wszystko. Ja w takich warunkach jeszcze sobie troszkę poleżę. Pozwólcie na to, że jeszcze sobie troszkę poleżę właśnie. Hamaczek jest taki, że naprawdę jest cieplutko, więc uwierzcie mi, że tutaj jest mi bardzo dobrze i bardzo wygodnie.
Pozdrawiam Was serdecznie, dzięki wielkie za oglądanie, a ja z takim dzisiaj właśnie humorkiem do Was, mam nadzieję, że nie jednej osobie spowodowałem właśnie uśmiech na twarzy, mimo to, że jest poniedziałek, a wiele z nas lubi na poniedziałki narzekać, bo to jest pierwszy dzień tygodnia. Dzięki raz jeszcze za oglądanie. Podziel się w komentarzu, co o tym myślisz, co myślisz o tej witaminie, a powiem Ci, że będzie mi niezmiernie miło, jeśli podzielisz, udostępnisz się, udostępnisz materiał na swojej osi czasu, a tym samym przyczynisz się do być może poprawy zdrowia Twoim bliskim. Także dzięki, dzięki za oglądanie. Pozdrawiam Cię serdecznie. Trzymajcie się. Hej, hej.